Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie za swoje owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić, i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc znów je odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tęsknię za Kościołem. Tęsknię za Kościołem, w którym są ludzie, w którym jest modlitwa, która tak wzajemnie się nakręca i napędza tym doświadczeniem wspólnoty. Tęsknię za Kościołem, który jest widzialnym znakiem Jezusa Chrystusa. Kiedy przeczytałem Ewangelię świętego Jana, tą na dzisiaj, opowiadającą o pasterzu, to oczywiście w naturalny sposób stawiam pytanie o, o pasterza. Stawiam pytanie też o swoje kapłaństwo.
I przypomniał mi się taki dzień, w którym przyszedł do nas kardynał Krajewski, tak zwyczajnie, w koloratce, w takim schodzonym garniturku, usiadł z nami w kuchni przy stole i to była bardzo braterska, zwyczajna rozmowa. Żadnej wystawy, żadnego popisywania się, po prostu rozmowa ludzi, którym zależy na Kościele. Bardzo trudne tematy, także nie było łatwo kardynałowi być z nami przy tym stole, ale jedna z takich rzeczy, która wtedy padła z jego ust, uważam bardzo odważna, to było to, że sam stawiał pytanie o swoje kapłaństwo, o swoje biskupstwo, o bycie tym księciem Kościoła, jak się mówi o kardynałach. I trochę ironizował, mówiąc, że biskup bardzo często, kiedy jest wyświęcony, a więc konsekrowany na biskupa, to wtedy zaczyna być takim nadczłowiekiem, takim jakby traci tą, to, tą swoją naturalność i na przykład nie potrafi otworzyć sobie drzwi, tylko ktoś musi przyjść i te drzwi mu otworzyć i on dopiero wtedy wchodzi. Sam z siebie nie potrafi nieść teczki pełnej dokumentów, tylko za nim idzie ksiądz sługa, który tą teczkę biskupa niesie. Niby takie małe sprawy. One oczywiście trochę, mówię, powiedziane były w takim ironicznym kluczu, ale zastanawiam się nad tym, co zrobił Duch Święty tym ludziom. Co zrobił Duch Święty nam, księżom, i czy rzeczywiście to nam zrobił Duch Święty? Bo tu jest chyba to pytanie, które należy postawić. Czy uczynił z nas nie ludzi albo jakichś nadludzi, którym teraz trzeba służyć? Czy ta sakramentalna, jak to w teologii mówimy, ontologiczna, bytowa przemiana, taki moment, w którym Chrystus zawłaszcza całe moje człowieczeństwo i całe moje człowieczeństwo bierze dla siebie na służbę, czy to tak naprawdę nie stało się w takim uproszczeniu, takim momentem, w którym patrzymy na biskupa, na księdza, jako na kogoś, kto jest źródłem nieomylnej wiedzy, mądrości, ma jakiś niewiarygodny udział we władzy, tak? Otaczany jest jakimś prestiżem, estymą, przecież jest następcą apostołów, a czasami to jest zwyczajny grzesznik. Kiedyś w rozmowie z ojcem Pawłem Krupą Powiedział coś, on jest historykiem teologii, znawcą średniowiecza i mówi, nieszczęściem naszych czasów, i znowu jest to ironia, jest to, że co jeden z papieży ostatnich dziesięcioleci to święty. Większość z nich to już są kanonizowani. Ta norma dla księdza i dla biskupa jest ustawiona bardzo wysoka. Gdy patrzysz tak na historię Kościoła i zobaczysz, ilu biskupów to byli przeciętni łobuzi, ilu księży, ilu nawet papieży to dosyć podejrzane politycznie, zaangażowane w różne sprawy i nie tylko, i niemoralni, te, takie persony, tak? Jakbyś zobaczył też to, to wtedy nie byłoby takiego ciśnienia na to, żeby ten sam urząd, a w związku z tym też osobę, która sprawuje ten urząd, w taki nadmierny i fałszywy, niezasłużony sposób sakralizować. Prawdą pozostaje prawda sakramentu. Stało się naprawdę coś ważnego. Duch Święty przemienił i dotknął tę osobę. Ale czy ta osoba poddaje się tej przemianie? Czy żyje według tej normy, do której została zaproszona? I pytanie, czy to robi Duch Święty, to czego my doświadczamy, do którego, do pytania, do którego wracam, czy to my sami zrobiliśmy w języku. Ekscelencję, eminencję. Dzisiaj nawet to tak trudno jest wypowiedzieć, a poza tym przeciętny katolik nie bardzo wie, kto jest eminencją, a kto jest ekscelencją i kiedy jakich tytułów y, używać. Ten język, w którym y, ten nadczłowiek, biskup, ksiądz, y, on nie wiem, to już są takie rzeczy, które powtarzam za, za prasą, że on nie chodzi, ale kroczy, bo przecież Kościół kroczy, że nawet w języku są takie rzeczy, które tak odłączają, odłączają od człowieczeństwa osobę, która sprawuje ten urząd. A jak ta osoba kłamie, to nie mówimy, że kłamie, że biskup skłamał, nie powiedział prawdy, zataił, tylko mówimy, rozminął się z faktami, nie? Żeby to tak inaczej zabrzmiało. Nie? Co my zrobiliśmy naszym braciom w wierze, że kiedy się pojawiają w parafiach, we wspólnotach, to mówimy im jakieś wierszyki na powitanie, jakieś hołdy im składamy, jakieś takie niewiarygodne, to jest brat w wierze, to nie jest książę. Zobaczcie, i tutaj podchodzę już i zbliżam się w nieuchronny sposób do tej Ewangelii dzisiaj, że ta Ewangelia daje taki prosty klucz do tego urzędu, obojętnie w jakim stopniu, czy w stopniu prezbiteratu, czy w stopniu biskupa, daje taki prosty pasterski klucz. I jeżeli ten urząd ma być urzędem prawdziwym i znaczącym, znaczącym nie w sensie władzy, prestiżu, wpływu, szacunku, jakim jest obdarzany i tak dalej, wpływu na to, co się dzieje w świecie i w ogóle takiego, takiej pozycji w świecie, tak? Tylko znaczący ze względu na to, czym ten urząd jest sam w sobie, a jest służbą, a jest byciem małym, a nie byciem wielkim. I ta fałszywa sakralizacja, o której mówiłem przed chwilą, ona wtedy może ustąpić takiej sakralizacji, którą można nazwać inkarnacyjną. To znaczy ta świętość, ta obecność Chrystusa, to działanie Chrystusa przez pasterza staje się coraz bardziej widoczne, staje się namacalne w życiu. Ta dzisiejsza Ewangelia jest rodzajem takiego ściągnięcia z fałszywego piedestału i z fałszywej sakralizacji naszego brata w wierze i mnie, księdza, do takiego miejsca w szeregu. Ja idę razem z moimi braćmi i siostrami w wierze. I jedynym uwiarygadniającym argumentem jest to, czy ja potrafię kochać. I jak ja kocham. Czy kocham ideę, statystyki, czy kocham sukces? Co ja kocham? Czy kocham konkretnego człowieka, czasami tego, który jest zagubioną owcą, zranioną, tą owcą, która nie potrafi się odnaleźć w tej rzeczywistości, w jakiej żyjemy. I dlatego Pan Jezus nam dzisiaj przypomina kilka podstawowych rzeczy. Pierwsza, ja jestem pasterzem. To, co robi ksiądz, to, co robi biskup, to uczestniczy w tym byciu pasterzem Jezusa. On nie ma swojego pasterstwa sam z siebie. Może być genialny duszpasterz, może być uzdolniony towarzysko ksiądz, ale pas, bycie pasterzem to jest, to jest uczestnictwo w tym Jezusowym kochaniu i zbawianiu świata. I tu o nic innego nie chodzi. Każdy ksiądz tylko w tym uczestniczy. Druga rzecz, o której mówi ta dzisiejsza Ewangelia, to mówi, że zna owce. Właśnie, nie liczby, nie statystyki, nie konkretnych ludzi. Czasami my, którzy Dominikanie tak mamy, nie? Bardzo nas słucha dużo ludzi, ogląda i takie mamy poczucie sukcesu. Wracasz do klasztoru Kogo ty znasz? Jakby w czyją historię wszedłeś? Jakby za kogo umierasz dzisiaj? Tak kogo niesiesz w swoim sercu? To nie sukces jest miarą bycia pasterzem, ale to, czy ja znam owce, czy wchodzę w tę w tę historię. O tym mówi nam dzisiaj Pan Jezus w tej Ewangelii. Znać w języku Biblii i w Ewangelii Jana to w dużej mierze jest być w takim miłosnym związku, takim znać od wewnątrz ten ból, tę samotność ludzi, to, z czym się dzisiaj zmaga, zmagają. Znać to być obecnym w ich życiu. Pasterz to jest ktoś, kto umiera za owce. Zastanawiałem się nad tym, co to znaczy i oczywiście otworzyły mi się te wszystkie mistyczne tłumaczenia mówiące o modlitwie, o cierpieniu za innych, o ofierze, o pokutowaniu. To wszystko też jest ważne, kiedy próbujemy zrozumieć to słowo, ale też wydaje mi się, że to jest to, co ujawnia się wtedy, gdy pasterz staje po stronie owcy. Po stronie owcy. Nie po stronie swoich kolegów albo instytucji, ale po stronie owcy. Tego czasami najsłabszego elementu tej owczarni, tej, tej wspólnoty. Że staje przy tej konkretnej osobie. To znaczy umierać za owce. Jest jeszcze w tej Ewangelii takie wezwanie do tego, żeby pasterz szukał owiec. Tylu ludzi dzisiaj poginęło. Tylu ludzi na naszych oczach deklaruje niewiarę, deklaruje swój rozwód z Kościołem. Czy pasterz to jest ten, który z tego powodu cierpi? Czy, czy ma taką cierpliwość dla tych zbuntowanych i idzie za nimi i rozmawia? Nie straszy, nie używa jakichś argumentów władzy, ale po prostu zaprasza do owczarni, że to jest dom, że to jest to miejsce, w którym możesz być zbawionym i, i spotkać Boga miłość. Ten znaczący pasterz to jest taki, przez którego ten Bóg miłość jakby prześwituje. On żyje według tego słowa z dzisiejszej Ewangelii. To nie jest pasterz, który staje się wilkiem i zjada swoje owce, wykorzystuje je w jakikolwiek sposób. Ten pasterz, o którym mówi ta dzisiaj odczytana Ewangelia, to jest pasterz, który doskonale wie, że wyżej to znaczy niżej.
Jeżeli chcesz być znaczącym, tak, to, to bierzesz tę miskę, to mówił nasz biskup Ryś, tę miskę jak Pan Jezus i ręcznik i umywasz uczniom nogi. To jest pasterz, który nie boi się, nie wstydzi, nie ma takiego spotkania, takiej rozmowy, która by mu uwłaczała. Po prostu dotyka ludzkiego brudu, bo uczestniczy w tym kochaniu samego Jezusa. I to, nie wiem, bycie nad ludem, bo pasterz ma widzieć więcej, ma być mądry, to wszystko jest możliwe tylko wtedy, gdy umiera za, za tych, które, którzy są mu powierzeni. Znalazłem taki, taki, taką wypowiedź naszego współbrata, wybitnego teologa czasów Soboru, Yves Congara, który jakoś bardzo mnie ujął. To jest z takiej malutkiej książeczki o tym, dlaczego kocham Kościół. I on mówi taką jedną rzecz. Świat domaga się dzisiaj od Kościoła, by był on Kościołem i niczym więcej. By mówił o Bogu, o Ewangelii, o modlitwie, o sercu. Tutaj dodaję, że w tym biblijnym i paskalowskim sensie. Krótko mówiąc, by był dla, dla niego, czyli dla świata, obecnością czegoś innego. To czegoś innego to jest z dużej litery. Czy Kościół odsłania Boga miłość, czy go zasłania? I jeżeli ma być to ten Kościół, który kocham i w którym jestem i za którym tęsknię, ma być Kościołem żywym, to wtedy, gdy się nawraca. Nawraca według Ewangelii, bo Chrystus chce naprawdę w nas zamieszkać. Jest mnóstwo struktur, dogmatów, zwyczajów, tradycji. To są wszystko życiodajne i ważne rzeczy. Ale pytanie to pierwsze jest, czy ja, będąc księdzem, będąc biskupem, będąc świeckim członkiem wspólnoty, odkrywam to, że Bóg miłość przychodzi do mnie i chce mnie ocalić, chce mnie uratować, chce mnie dzisiaj uzdrowić, chce mnie dzisiaj dotknąć swoim słowem, przekonując o tym, że nie jesteś sam, że w Jezusie ujawnia się ten najpełniejszy wymiar kochania Boga i tego, że On jak pasterz nas wszystkich szuka i znajduje i przynosi z powrotem do owczarni. I czy my jesteśmy w stanie w to uwierzyć? Czy ja jako ksiądz jestem w stanie w to uwierzyć? Czy ja, ja jako ksiądz chcę żyć Tym wzorem. Chcę żyć według tej miary pasterza, jakim jest sam Jezus. Czekam na taki Kościół. Czekam na takich pasterzy. Czekam na takich moich braci w kapłaństwie. Amen.